Czy na roślinach cebuli coraz częściej zauważasz problemy z rozwojem? Cebula redukuje system korzeniowy, widzisz zmianę koloru korzeni, cebule zaczynają gnić, a całe rośliny wolniej rosną w uprawach polowych czy pod osłonami? To wynik porażenia przez choroby odglebowe wywołane przez grzyby z rodzaju fusarium i pythium. Co zrobić, by temu zapobiec? Sięgnij po BiocontrolT34. To skuteczny produkt biologiczny, który ochroni Twoją cebulę przed tymi chorobami, poprawiając jej zdrowotność i wspierając prawidłowy rozwój. Biocontrol możesz zastosować na 4 sposoby. Przed siewem lub sadzeniem opryskując glebę, a także w trakcie wegetacji do końca fazy 6 liści, aplikując przez nawadnianie, opryskując podłoże uprawowe lub mieszając z podłożem uprawowym. Zastosuj Biocontrol i zobacz efekty.